Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale Motorola Edge trzydzieści Neo. Była Edge trzydzieści, teraz wersja Neo. No cóż, trochę mnie dziwi, że jedna z drugą stylistycznie nie ma nic wspólnego, no ale ta, ta jest śliczna. Współpraca z Pantone, jak najbardziej moim zdaniem dla Motorola na plus. No, zaznaczają to na kolorach tutaj tych swoich smartfonów, ale ta czerń taka posrebrzona, błyszcząca się z tyłu, no mi to odpowiada. No, telefon idealo. Ładnie wyglądający smartfon i tyle mogę o nim powiedzieć. W ręce leży fajnie, nie jest za duży. Fakt, nie są to jakieś topowe tutaj podzespoły. Mam tylko Snapdragona sześćset dziewięćdziesiąt pięć plus osiem gigabajtów pamięci RAM, czyli to taki, powiedziałbym, lekki średniak, albo nawet bardziej niż lekki, po prostu typowy średniopółkowy smartfon. Ale jak to w Motorola z czystym softem, naprawdę działający fajnie i przyjemnie. Zerknijcie sobie na, na jego speed test. Nie odstaje jakoś od minimalnie szybszych lub też minimalnie gorszych telefonów. Tutaj jak najbardziej ok. Jasność ekranu? Myślę, że wystarczająca. Nie jest może jakoś turbo, że tak się wyrażę, pobijająca i no, waląca na nas na, na głowę, że, że ona jest jakaś super, hiper, nie wiadomo jaka. Ale jest spoko. Kolorki mi się podobają. Hmm, telefon, widzicie, jasność maksymalna. No minimalnie to jest oczywiście minimalnie. Na pokładzie, jak to zwykle u Motorola, prawie że czysto. Czy już mamy tutaj Androida trzynaście? Też nie ma. Tak samo jak w Edge'u, w Edge'u trzy trzydzieści i w Edge'u trzydzieści no, nie zaktualizowała jeszcze Motorola do nowego Androida, a szkoda. Myślę, że to by się tutaj jak najbardziej moim zdaniem przydało. Sam smartfon dobrze leży w dłoni. Jest w zestawie etui, które jest czysto plastikowe, więc wyobraźcie sobie, jak ono będzie wyglądać po jakimś głębszym czasie, dłuższej ilości użytkowania. Dwa raz, że tłuszcz to, to norma, ale rysy gwarantowane. Fakt, chroni to trochę dzięki temu lekko aparaty, no ale raczej szału to nie robi. Sam zestaw też pozytywnie. Macie ładowarkę. No, no w sumie nie tak, tylko raczej tak. Jeżeli chodzi o ilość watów. Pozytywnie, fajnie, że jest szybsza. Na pokładzie baterii, ten kabel też do ładowania, w standardzie już U S B typ C, U S B typ C, czyli jak najbardziej tak jak być powinno. Bateria starcza na ponad dzień, bez problemu myślę, chyba że ktoś ją zajedzie. To się da oczywiście, jak w każdym smartfonie możecie stracić ją bardzo szybko, wystarczy, nie wiem, grać non-stop przez pięć sześć godzin i myślę, że się skończy. Niestety taki, taki urok, ale tak to wygląda. Samo działanie tej Motorola, jak na półkę cenową, To no, jak na Snapdragona sześćset dziewięćdziesiąt pięć niczym się nie wyróżnia, jeżeli chodzi o większość modeli. Jest czasami szybsza, czasami wolniejsza. Są speed testy, po prostu wystarczy zobaczyć. Działa to. Chwilę gdzieś tam coś trzeba poczekać, jak widzicie. Nie jest to demon prędkości, ale jakichś takich później większych przycięć przy mocnym przykatowaniu, używaniu wielu rzeczy naraz, wielu rzeczy w pamięci. Powiem wam, że nie uświadczyłem, więc to jak najbardziej na plus. Plus oczywiście czysty system, praktycznie aplikacja Moto, e, gdzie tam wszystko sobie poustawiacie, różne śmieszne, fajne rzeczy, na przykład takie, ale to oczywiście trzeba sobie potestować, zobaczyć. No plus ten widget zegarka i tak naprawdę czysty Android i, i tym jak zwykle Motorola w moich oczach się broni, więc to są takie dobre smartfony do codziennego użytku, gdy nie, nie potrzebujecie czegoś, e, turbo na top, takiego, żeby było tip-top i tak dalej. Co dalej? Co dalej odnośnie tej Motorolki? Aparaty, aparaty. Hmm, jak to tutaj wypadało? Jest film ze zdjęciami, sugeruję zobaczyć. I, i no, nie wiem jak to ująć, ale chyba najlepszym stwierdzeniem będzie, że po prostu zdjęcia są adekwatne do ceny i, i, i nic dodać, nic ująć więcej. Po prostu wyglądają jak telefon, e, kosztuje. Nie są super, nie są bardzo złe, są średnie. Po prostu średniak ze średnimi jakości zdjęciami. W nocy ciężko, ciężko bym powiedział. W dzień też nie zawsze jest idealnie. Gdzieś, gdzieś jakieś dziwne, e, rzeczy potrafią się zadziać. E, może bardzo mnie męczy to, że, że standardowo Motorola daje nam zdjęcia makro, szeroki kąt, e, w tym wypadku i, i standard. E, no i tyle właśnie. Nic poza tym. E, właśnie, więc no mogłoby jakoś troszeczkę to, to bardziej tutaj wyglądać. Zresztą tu tak naprawdę mamy, e, <laughs> dwa, dwa obiektywy, więc no tak jakby wiadomo, nie wszystko idzie bezpośrednio, e, z matrycy. Reszta fona poprawna. Nie wiem, co wam więcej, e, dodać. Telefon mi się wizualnie podoba. Jak na swoją cenę jest ok. Po prostu średniak, którego można używać i wygląda ładnie. Z dobrymi rzeczami na pokładzie, mianowicie jest oczywiście ładowara. Tu niby teoretycznie wszystko eko i tak dalej. Jest ready for, czyli też możecie sobie go podpiąć pod kompa i korzystać jak z kompa, więc jest oczywiście takowa funkcja na pokładzie. Więc co, co tutaj właśnie, otóż to widzicie, czyli taki kiedyś Samsungowy DeX, teraz już Motorola też to ma na pokładzie. No i w sumie, w sumie tyle, krótko, zwięźlej na temat. Ja nie narzekam, można brać. Motorola Edge trzydzieści Neo, z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej.